Cześć, z tej strony Kacper. Dzisiaj wyjątkowo w zastępstwie za Wojtka. Postaram się w tym krótkim filmiku opowiedzieć najważniejsze kwestie związane z odżywianiem, z treningiem. Mam nadzieję, że informacja zawarta w tym materiale pomoże Wam w rozwoju Waszej kariery. Także zapraszam do oglądania. Tak jak Wojtek wspominał, posiadam kilka tytułów Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy. Uwaga, w kulturystyce, tak, nie przesłyszeliście się, w kulturystyce do 70 kg, czyli waga typowo kurczakowa. <laughs> Natomiast zastanawiacie się, co ja tu w ogóle robię. No przede wszystkim, jako że byłem sam zawodnikiem, zmagałem się z tym, co każdy zawodnik się zmaga, czyli reżim treningowy, dietetyczny. No jest to po prostu poświęcenie. Stąd też dzięki własnemu doświadczeniu będę mógł Wam również pomóc osiągnąć zamierzone cele. W dobie obecnych obostrzeń jesteśmy zmuszeni do radzenia sobie z treningiem w warunkach domowych. No niestety, powiedzmy sobie szczerze, no jest to praktycznie niemożliwe, no bo piłka nożna jest to sport, który wymaga przestrzeni, prawda? Musimy się ruszać, musimy pokonywać te kilometry. Natomiast co możemy zrobić, żeby chociaż jak nie progresować, to chociaż zachować to, co już obecnie, to nad czym pracowaliśmy. Więc przede wszystkim skupmy się na tym, żeby chociaż popracować, czy to z gumami oporowymi, czy to z hantelkami, czy chociażby wokół domu sobie po prostu pobiegać, jeżeli ktoś akurat mieszka na przykład w bloku, czy to w jakimś mieszkaniu. Niech się stara po prostu podstawowe jakieś czynności wykonywać, typu chociażby kwestia zwykłych pompek, to już znowu angażuje nasz układ krwionośny do pracy. Może nie jest to dużo, ale zawsze coś. Czyli przykładowo pompki, jakieś podciągania, jakieś brzuszki. No, dla chcącego nic trudnego. Może nie będziemy, że tak powiem, jakoś szczególnie rozwijać się pod kątem piłkarskim, ale na pewno pod kątem wydolnościowym na pewno nasz organizm będzie w lepszej kondycji niż gdybyśmy tego nie robili. Dieta jest najważniejsza pod kątem każdego sportowca. Gdyby nie dieta, to tak naprawdę nie mielibyśmy żadnych osiągnięć. Sam to bezpośrednio też wiem. Więc dietę przede wszystkim dopasowujemy do każdej osoby w sposób indywidualny. Każda osoba ma inne zapotrzebowanie na makroskładniki.
Dieta też jest zależna od tego, nad czym aktualnie pracujemy. Inna dieta będzie w momencie, gdy pracujemy nad wytrzymałością, inna, gdy pracujemy nad siłą, a jeszcze inna jak nad szybkością. Także tutaj musimy stricte indywidualnie pod każdą osobę zrobić indywidualną dietę. Każda dieta składa się zawsze z trzech rzeczy, czyli białka, węglowodany i tłuszcze. W zależności od tego, w jakim cyklu szkoleniowym akurat jesteśmy, czy tam przygotowawczym, prawda? Wtedy stosujemy rotację, czy to zwiększamy na przykład węglowodany, czy je ucinamy, czy zwiększamy ilość białek na rzecz węgli w momencie, gdy na przykład stosujemy bardziej pod kątem redukcji już, prawda? Więc wszystko to dopasowujemy na bieżąco w okresie przygotowawczym zawodnika. W przypadku młodych zawodników, takich jak wy, no przede wszystkim nie można popadać ze skrajności w skrajność. Wasze organizmy przede wszystkim to są organizmy rozwijające się, prawda? Więc nie możemy też zrobić tak, że całkowicie wam na przykład utniemy węglowodany, no bo dosłownie będziecie zasypiać, prawda? Nie chodzi o to, żeby też was katować, bo wtedy analogicznie wasza wydolność organizmu po prostu zacznie spadać i zamiast progresować, no to po prostu zaczniecie się, będzie regres, będziecie się cofać, prawda? I teraz dietę musimy dostosować w taki sposób, że co jakiś czas, pomimo tego, przyjmijmy reżimu, że jednak faktycznie dbamy o to, pilnujemy sobie mniej więcej oczywiście ile tych białek, tłuszczy, węglowodanów dostarczamy, co jakiś czas też, żeby po prostu jakiegoś przysłowiowego cheat day'a zrobić. Cheat day czy tam cheat meal. Mam na myśli oczywiście jakiś taki oszukiwany posiłek typu pizza, coś mniej zdrowego, <laughs> bo wbrew pozorom można się zdziwić, ale faktycznie ma to zadanie podkręcić nasz metabolizm do pracy, gdzie z tego trybu, gdzie mamy faktycznie wszystko takie ułożone, pełen harmonogram, żeby coś dorzucić, żeby organizm miał taki strzał, żeby było coś nowego. W kontekście diety, jeżeli patrzymy na piłkę nożną, widzimy, że to jest przede wszystkim sport, który wymaga dużej ilości energii w stosunkowo długim czasie, prawda? Więc my musimy zagwarantować, żeby organizm był na pełnych obrotach przez te ponad 90 minut, prawda? Więc my musimy dostarczać nie tylko węglowodany, które są potrzebne tu i teraz, natomiast również tłuszcze, które są rozkładane w dłuższej fazie już wydolności fizycznej. I musimy przede wszystkim patrzeć na to, żeby nie zajadać się jakąś tam wędzonką czy tam boczkiem. Przede wszystkim zdrowe tłuszcze pochodzenia, czy to zwierzęcego, czy to roślinnego.
Masa czy rzeźba? Ani jedno, ani drugie. To musi być coś pomiędzy. Nie możemy iść ze skrajności w skrajność, tak jak w przypadku diety. Piłkarz musi być i silny, i wytrzymały. Musi mieć też oczywiście tkankę mięśniową, żeby się móc tam rozpychać pod bramką, prawda, jeżeli chce zdobyć bramkę. Więc no, to musi być coś pomiędzy. Nie możemy mieć też, wiadomo, całej drużyny, która wygląda jak reprezentacja Polski w kulturystyce. To muszą być silni mężczyźni, przede wszystkim bardzo wytrzymali. Najważniejsze moim zdaniem to jest przede wszystkim wytrzymałość, a te wszystkie rzeczy, czyli poziom tkanki tłuszczowej oraz muskulatura, to idzie zawsze ze sobą w parze, jeżeli mówimy o wytrzymałości. No, mówiąc jeszcze w kontekście tutaj, czy masa, czy rzeźba, no my musimy przeżyć jakoś te 90 minut, prawda? My musimy być wydajni. Jeżeli my oczywiście, patrząc na siłę, jesteśmy tu i teraz w stanie sprintem, wykorzystując sprint, uzyskać odpowiednią prędkość, prawda? Ale mamy tych sprintów ileś tam w trakcie meczu, prawda? My musimy być tak naprawdę przygotowani żeby w każdej chwili, pomimo bardzo dużego zmęczenia, musimy jednak z siebie tą energię wykrzesać i jeszcze raz, jeszcze jeden raz, jeszcze kolejny raz, jeszcze 10 tysięcy razy ten jednak sprint wykonać. I tutaj jest potrzebne połączenie kilku czynników. Wytrzymałość plus faktycznie też ta siła, więc nie możemy być, tak jak wspominałem, kulturystami, musimy być po prostu atletami. To jest trudne pytanie, bo przede wszystkim my musimy sobie postawić najważniejszą tezę, czyli czego my chcemy od zawodnika. Zawodnik przede wszystkim, on się ma rozwijać. Jeżeli patrzymy na to, że tu i teraz ma mieć rozwój, no to żeby to był stosunkowo logiczny rozwój, czyli też żeby niepotrzebnie nie pakować się w nie wiadomo w jakie koszty. I najważniejsza jest przede wszystkim dieta. Jeżeli mamy dietę dopiętą, w następnej kolejności stawiamy suplementację, czyli tam czy jakieś białko, czy kwestia aminokwasów. No myślę, że to w zupełności dla tych najmłodszych, czy tam 15-latkowie, czy nawet jeszcze młodsi, czy starsi, bo to wszystkich dotyczy. Dieta każdego zawodnika dotyczy. Jeżeli jest dieta dopięta, dopiero wtedy tak naprawdę ma sens suplementacja. Bez dopiętej diety nawet najlepsza suplementacja no, nie sprawdzi się.
Skupiając się teraz przede wszystkim pod kątem młodych zawodników, ich suplementacji, warto tutaj zaznaczyć, że czasami lepiej po prostu zjeść normalny, pełnowartościowy posiłek, niż na szybko w biegu wrzucić typowego szejka białkowego, no i później myśląc, że da mi to samo co posiłek. Nie, musimy sobie powiedzieć prosto w twarz, nie ma czegoś takiego jak zamiennik dla posiłku. Posiłek jest najważniejszą rzeczą i dzięki temu, że zjesz posiłek, większa ilość tych makroskładników zostanie przyswojona, a w perspektywie odżywki, odżywka to ma być dodatek ewentualnie do posiłku, ale nie jako posiłek, jako coś zastępczego. W kontekście żeńskiej piłki nożnej, nie licząc aspektów wizualnych, natomiast patrząc typowo pod kątem fizycznym, dokładnie wszystko wygląda tak samo. Wiadomo, że tam zmniejsza się minimalnie gramatura, czy tam już stricte rozłożenie tych makroskładników. Natomiast pod kątem trzymania diety to jest wszystko to samo. Jeżeli nie będziemy trzymać diety, to tak naprawdę nie będziemy mieć takich efektów, jakie byśmy mieli w momencie, gdybyśmy trzymali i ewentualnie dodatkowo się wspomagali jakąś tam suplementacją. Natomiast też nie patrzmy na suplementację jako cudowny środek, prawda? Największą robotę musimy i tak w kuchni zrobić, a to, czy jest ta robota dobrze wykonana, no to będzie wszystko widać na boisku. W kontekście nadwagi u piłkarzy przede wszystkim wiadomo, że to będzie dotyczyło głównie, załóżmy tam jakiegoś młodszego pokolenia, natomiast może również oczywiście też starszego. Natomiast przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, kto kiedy zaczął, prawda? Kto, jaki ma organizm. Kwestia tam kilku kilogramów to jest moment, prawda? To się szybko zrobi, bo bardzo często ta nadwaga wynika z dużej ilości wody w organizmie i kwestia zrzucenia wody to jest naprawdę bardzo szybko. Zrzuca się wodę nawet w kilka tygodni. Pod kątem tkanki tłuszczowej, no to już jest tutaj większa zabawa, jest to już wtedy wymagana bardziej restrykcyjna dieta. Natomiast przy młodym organizmie, jeżeli po prostu zwiększymy ilość wysiłku fizycznego, to powinno w zupełności wystarczyć. Natomiast tak jak mówiłem, indywidualnie podejść, sprawdzić, jakie jest zapotrzebowanie danej osoby, no i pod tym kątem później dobrać odpowiedni trening, no i mamy sprawę załatwioną.
Słuchaj, no polecałbym Ci w takim razie bardziej pójść już pod kątem siłowym, czyli skupiamy się stricte na treningu siłowym, czyli budujemy oczywiście siłę, z siłą idzie również masa mięśniowa, natomiast cały czas dbamy o to, żeby nie przedobrzyć, prawda? Żeby nie pójść w tą stronę, że teraz masz bardzo fajną wydolność organizmu zrobioną, czyli jesteś bardzo wytrzymałym zawodnikiem, potrafisz przegonić całe 90 minut i jeszcze w zasadzie drugie tyle również byłbyś w stanie. Także musisz zwrócić uwagę na to, żeby też nie popadać ze skrajności w skrajność. Tutaj mamy bardzo niską wagę, no i nie przebijesz się pod bramką, prawda? Nie przepchasz się. Często są zawodnicy wyżsi, z większą wagą, musisz mieć tą tkankę mięśniową, więc przytrzym dietę, typowo trenuj pod kątem siłowym przez określony czas, czyli budujemy siłę, budujemy trochę masę mięśniową, no i dzięki temu gdzieś pomiędzy się na pewno spotka wytrzymałość z siłą. W kontekście Twojego metabolizmu, jeżeli masz faktycznie bardzo, bardzo, bardzo mocno podkręcony ten metabolizm, że dosłownie przez Ciebie to jedzenie przelatuje i nawet na chwilę tam nie chce zostać, no musisz niestety jeść, musisz jeść. Jeżeli nie będziesz jadł, Twój organizm nie będzie skąd miał pobrać tych makroskładników, no i raz mówiąc, no cały czas będzie brakowało, czyli nie będziesz mieć skąd budować tej tkanki mięśniowej. Tego typu sytuacje posiadają właśnie osoby, które są typowo ektomorfikami, czyli są te typy genetyczne ektomorfik, endomorfik i mezomorfik. Ektomorfik to jest właśnie ta osoba, tak jak ty, czyli je ogromne, naprawdę ogromne ilości tego jedzenia i po prostu no, nic się nie dzieje, prawda? Więc musimy przede wszystkim, ja bym przynajmniej wziął, trochę podniósł sobie te tłuszcze, zadbał też o odpowiednią ilość węglowodanów, ale zostawiłbym białka na takim poziomie, na jakim są, ale faktycznie tymi białkami, tymi tłuszczami bym się tutaj poratował. W kontekście ektomorfika, czyli tej osoby, która ma tutaj bardzo duże zapotrzebowanie, musimy jeszcze pamiętać o odpowiednim treningu. Czyli osoba, która bardzo, bardzo ma szybki metabolizm, nie może też wykonywać tego samego treningu, co osoba, która ma wolniejszy metabolizm, bo teraz, w momencie, gdy mamy duży metabolizm, musimy wykonywać krótsze treningi, bardzo intensywne oczywiście, ale krótkie, żeby unikać tych długich przebieżek, tego długiego wydatku energetycznego, bo musimy od razu też dostarczać ponownie te makroskładniki, prawda? Czyli podsumowując, jemy więcej, trenujemy krócej.
Pamiętajcie, trener jest waszym najlepszym przyjacielem i zawsze wam chce dobrze doradzić. Wiadomo, że wraz z rozwojem waszej kariery będziecie coraz bardziej, coraz lepiej poznawać swój organizm, będziecie coraz lepiej wiedzieć, co na was działa i ważne jest, żebyście rozmawiali z własnym trenerem o tym, co czujecie odnośnie tego, jak reaguje wasz organizm na czy to dany trening, czy to dany posiłek. Dzięki temu będziecie mogli zoptymalizować swoje wyniki, tak naprawdę swoją pracę, którą wkładacie, bo czasami nie chodzi o to, żeby robić, żeby trenować, żeby się zabijać dosłownie, tylko żeby to robić wszystko z głową. I może być tak, że nawet mniejsza ilość treningu może spowodować lepszy efekt u danej osoby, bo to ważne, żebyście wysłuchali też swojego organizmu. Ja również byłem zawodnikiem i z własnego doświadczenia wiem, że w momencie, gdy słuchałem trenera, wszystko było tak, jak być powinno. Były osiągnięcia, wszystko się udawało. Natomiast w momencie, gdy czasami chciałem, że tak powiem, przejąć już tą pałeczkę, prawda, no to jednak te efekty nie zawsze się sprawdzały. Stąd też trzeba w odpowiednim momencie faktycznie zacząć słuchać albo tylko swojego ciała i swojego organizmu, albo cały czas polegać na trenerze. Natomiast pamiętajcie, kadra trenerska jest od tego, żeby ten progres był jak najszybszy, ale też jak najlepszy pod kątem waszego zdrowia. Więc na początku skupiajcie się w 100% na trenerze, ufajcie mu, bo on chce dla waszego dobra. Pamiętajcie też, że między jedną skrajnością, czyli 100% ustawiamy się na cel być najlepszym zawodnikiem, żeby też nie iść w tą stronę, prawda? Bo jeżeli się skupimy tu i teraz nad samą karierą, pamiętajcie, że po zakończonej karierze no, życie toczy się dalej, prawda? Więc żeby po prostu nie zniszczyć sobie organizmu takim naprawdę bezwzględnym katowaniem swojego organizmu, bo organizm macie do końca życia, prawda? A kariera to jest jakiś tam epizod, prawda? Oczywiście, wiadomo, robimy to później oczywiście dla zdrowia i tak dalej. Sport jest bardzo ważny, natomiast we wszystkim ma być po prostu zdrowy rozsądek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wielkie dzięki dla Wojtka za zaproszenie. Jeżeli będziecie chcieli częściej mnie widywać w roli mentora, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek również. Także myślę, że będziemy przy Waszej współpracy oczywiście będziemy mogli rozbudować kanał z informacjami właśnie dla Was, dla zawodników oraz osób, które po prostu są z tym zainteresowane. Było mi bardzo miło, że mogę tutaj wystąpić. Myślę, że jeżeli się Wam ten temat spodobał, będziemy mogli go kontynuować. Także trzymajcie się, do zobaczenia.